Drodzy widzowie, po raz kolejny mieliśmy możliwość uczestniczyć w tym wspaniałym wydarzeniu. Mowa o 12. edycji przeglądu kabaretowego Obciach, który jak co roku odbył się w Kobylnicy koło Słupska. 1 kwietnia na scenie Gminnego Centrum Kultury i Promocji w Kobylnicy wystartował przegląd, który uwzględniał trzy kategorie wiekowe. Kategoria dzieci, młodzieży i dorosłych pozwalały wziąć udział praktycznie każdemu, kto lubi kabaret lub interesuje się występami scenicznymi, chyba że skończył 101 lat, bo jednak jakieś ograniczenia wiekowe muszą być. Jak co roku przegląd poprowadził znany i lubiany aktor kabaretowy Grzegorz Gurłacz, który od wielu lat bawi publiczność, występując z kabaretem DKD. Co ciekawe, każda kategoria oceniana była oddzielnie, dając możliwość porównania poziomu przygotowania skeczy, monologów i piosenek kabaretowych. W kategorii dzieci najlepszy okazał się kabaret Horrorek z Kobylnicy, drugiego miejsca nie przyznano, trzecie miejsce ex aequo u drzwi teatru i Szpilka z Miastka, wyróżnienie na wspak Terabak ze Smołdzina. Kategoria młodzieżowa. Pierwsze miejsce Palmada ze Słupska, drugie miejsce Kurtynka ze Słonowic, trzeciego miejsca nie przyznano, wyróżnienie ex aequo Daleko od celu ze Słupska, Szpilka z Miastka, bez nazwy ze Słupska. Kategoria dorosłych. Pierwsze miejsce Grupa Teatralna z Kobylnicy, drugie miejsce Uśmiechnięty Belfer z Kobylnicy, trzecie miejsce ex aequo Buenos ze Słupska i Epitetem po metaforze z Lubuczewa. Wyróżnienia za kreacje aktorskie zdobyli Julia Kupiszewska z kabaretu Horrorek i Damian Rogala z Buenos. Z punktu widzenia integracji osób niepełnosprawnych było to dużym wydarzeniem, gdyż na scenie w kategorii dorosłych wystąpiły dwa kabarety, w skład których wchodzą osoby niepełnosprawne. Kabarety ze Słupska i Lubuczewa zajęły ex aequo trzecie miejsce i udowodniły, że są w stanie nawiązywać rywalizację sceniczną z osobami pełnosprawnymi. Takie działania bardzo pozytywnie wpływają na samoocenę osób występujących, budują zaufanie do siebie i otoczenia, wzmacniają umiejętności interpersonalne, pozwalają integrować się bez oceniania i przyklejania etykietek. Wspaniałym uczuciem jest usłyszeć brawa po występie, w przygotowanie którego włożyło się wiele pracy i zaangażowania emocjonalnego. Nie ma nic lepszego niż uścisk dłoni jurora, który docenia z pozycji osoby doświadczonej i nic nie podnosi na duchu jak śmiech publiczności.
Kabaret może być ciekawą formą terapii, gdyż pomaga odblokować tkwiące w człowieku możliwości, rozładowuje napięcie zarówno występujących, jak i publiczności, wyzwala kreatywność, uczy interpretowania otaczającej nas rzeczywistości z przymrużeniem oka oraz jest doskonałą lekcją współpracy w grupie. Terapia śmiechem, czyli geloterapia, to terapia oparta na założeniu, że spontaniczny śmiech pomaga odreagować stres, konflikty, frustracje. Terapia śmiechem służy do wykształcenia umiejętności rozładowania napięć emocjonalnych i stresu, a także profilaktyce zdrowia. W Stanach Zjednoczonych istnieje kilka ośrodków, w których terapia śmiechem jest jednym z podstawowych elementów leczenia. Wiele szpitali ma na swoich listach pracowników klaunów i animatorów, ponieważ przynoszą oni szczęście i radość chorym. Na przykład pacjenci z HIV i nowotworami lepiej reagują na leczenie, jeśli są w dobrym nastroju. W rzeczywistości kilka szpitali we Francji, Szwajcarii, Kanadzie, Japonii również oferuje tym pacjentom sesję terapii śmiechu. Telewizja Osób Niepełnosprawnych składa gratulacje wszystkim uczestnikom tegorocznej edycji przeglądu. Liczymy, że za rok będzie nas jeszcze więcej. Wielkie brawa! Pozdrawiamy i do zobaczenia.